W tym odcinku. Dlaczego uważam, że to może być dopiero początek hossy na warszawskim parkiecie? Jaka jest realna cena dolara i euro, za którą opłaca się kupować te waluty? WIG pobija rekord za rekordem, a portfel publiczny wreszcie wychodzi na plus. Zapraszam na 16. odcinek publicznego portfela kanału Zawód Inwestor. No cześć, jak zwykle jeżeli słyszysz te słowa, to już po raz 16 jesteś o 2 tygodnie bliżej swoich finansowych i inwestycyjnych celów, niezależnie od tego, czy twój portfel akurat rośnie, czy spada. Jeszcze tylko standardowa prośba o łapki w górę i komentarze i nie ukrywam, że super byłoby zamknąć ten rok z liczbą 20 tysięcy subskrypcji, więc jeśli jeszcze się nie zdecydowałeś, to zachęcam, a ja za to postaram się dostarczyć jak najlepsze materiały. No dobra, zaczynajmy. Pamiętacie może, jak w pewnym odcinku parę miesięcy temu, jeszcze przed wyborami, kiedy dolar był w okolicach 4 zł, powiedziałem, że wydaje mi się, że teraz ta waluta jest racjonalnie wyceniona i że pewnie będę przy tych poziomach skłaniał się już do stopniowego kupowania dolarów? No więc, ponieważ ostatnio byłem chory, co chyba słychać po głosie, i kilka dni temu obudziłem się o 4 rano i nie mogłem zasnąć, zacząłem <laughs> losowo zastanawiać się nad tym, czy da się wyznaczyć jakiś konkretny kurs dolara i euro, który byłby w porównaniu z historycznymi odczytami opłacalny, aby te waluty długoterminowo nabywać. Nie wiem, czy myślenie o takich rzeczach o 4 rano nie nadaje się już na jakąś konkretną terapię, ale to na razie pomińmy. Szukałem informacji o tym dosyć długo, intuicyjnie zakładając, że trzeba by taki średni kurs waluty pomnożyć przez różnicę inflacji, jaka panowała na przykład w Polsce i USA. Zapewne też intuicyjnie rozumiecie, że obecny kurs dolara nie jest realnie tym samym, co w 2018 roku po tym całym okresie bardzo wysokiej inflacji w Polsce, no i jednak trochę niższej w Stanach, no i tak realnie powinniśmy dolara wyceniać już nieco wyżej niż wtedy. W końcu znalazłem super artykuły, jak zwykle na stronie internetowej funduszu Quercus. Tutaj serio czapki z głów, bo za darmo dostajemy dostęp do takich naprawdę konkretnych, specjalistycznych analiz. Na pierwszym wykresie widzimy realny wykres USD-PLN w czasie, realny, czyli taki skorygowany o inflację. Wynika z niego, że obecnie ta neutralna wycena dolara wynosi w okolicach 4,02-4,05 zł, czyli faktycznie wreszcie po 10 latach tego teoretycznie przewartościowanego dolara będziemy mieć być może jakąś dłuższą okazję do nabywania zagranicznych aktywów za rozsądnie wycenioną walutę.
Na wykresie widzimy pewną cykliczność, do której jakoś bardzo bym się nie przywiązywał, no ale w latach 1996-2003 mieliśmy czas silnego dolara, później dekada 2003-2013 należała zdecydowanie do złotego, teraz znowu mieliśmy kolejne 10 lat silnego dolara, no i być może na jakiś czas znowu wrócimy pod tę kreskę, co jak już mówiłem, premiuje polskiego inwestora na rynkach zagranicznych. W ogóle to też był jeden z powodów, dlaczego zacząłem swoją przygodę inwestycyjną od polskiej giełdy, mimo że rozważałem też inwestowanie pasywne. Przez kilka ostatnich lat miałem nieodparte wrażenie, że musiałbym kupować drogie amerykańskie akcje za drogiego dolara. Na razie mój wybór się opłacił, zobaczymy jak będzie dalej. Być może w przyszłym roku będę szukał jakiejś okazji, żeby sprzedać część akcji na przykład z polskiego sektora bankowego i przenieść te pieniądze w aktywa notowane w dolarach. Oczywiście to też nie jest krytyka żadnego podejścia i pamiętajcie, że ceny ETF-ów i kurs walutowy w długim terminie i tak się uśrednią. Moje podejście jest po prostu nieco bardziej aktywne. Jako ciekawostkę wrzucę też podobny wykres dla pary euro-PLN. Tutaj już w ogóle widzimy ogromną siłę złotego w stosunku do euro. To jest w ogóle wykres z kwietnia tego roku i taki nominalny poziom równowagi wydaje się być gdzieś w okolicach 4,60 zł za 1 euro, a w chwili, kiedy mówię te słowa, ten kurs wynosi 4,33. Kursów walut w dłuższym terminie nie da się przewidzieć i wpływa na nie zbyt dużo zmiennych, więc akurat w tej kwestii będę po prostu czekał na to, co się wydarzy i jak zwykle w swojej strategii będę starał się wykorzystywać jakieś potencjalne ekstrema pozytywne z mojego punktu widzenia, a unikać tych negatywnych. To, że ostatnio zacząłem trochę bardziej patrzeć na zagraniczne aktywa, jak chociażby te amerykańskie obligacje długoterminowe, które regularnie kupuję, nie oznacza oczywiście, że porzucam polską giełdę. Tutaj sytuacja jest o tyle specyficzna, że WIG ostatnio wyznacza kolejne szczyty historyczne, no ale trzeba wiedzieć, że jest to głównie zasługa banków, no i trochę górnictwa oraz sektora budowlanego. Tej hossy prawie zupełnie nie widać wśród małych spółek, chociażby ze WIG-u 80. Poziom tego indeksu właściwie nie zmienił się od pół roku, co mnie szczerze mówiąc cieszy, bo chcę jak najdłużej móc kupować tanie polskie spółki dywidendowe, bo na tym rynku czuję się po prostu dobrze. Obawiam się jednak, że hossa będzie kontynuowana i po długim okresie niedowartościowania nasza giełda zacznie zmierzać w kierunku średniej i za rok czy 2 lata nie będzie już tyle fundamentalnych powodów, aby jakoś szczególnie przeważać polskie akcje. Mówię o ogromnym prawdopodobieństwie kontynuacji hossy, bo obecnie naprawdę dużo czynników zaczęło układać się w zaskakująco optymistyczną mozaikę. Okazuje się, że dołek spowolnienia gospodarczego przypadł prawdopodobnie w drugim kwartale 2023 roku, a trzeci kwartał był już początkiem ożywienia gospodarczego.
Najnowsze prognozy zakładają 3% realny wzrost PKB Polski w 2024 i 2025 roku, co nie jest może jakąś niesamowitą wartością, ale wydaje się, że w takim scenariuszu większość spółek bez większych trudności będzie w stanie poprawiać wyniki. Konsumpcja prywatna też mocno odbija, co wpisuje się m.in. w scenariusz, pod który budowałem na początku właśnie ten portfel publiczny, bo jakbyście się przyjrzeli, to mam tu sporo spółek, które zależą właśnie od konsumpcji prywatnej i taniego dolara, gdyż po prostu importują towary, które sprzedają. Dalej widzimy, że wskaźnik wyprzedzający PMI dla polskiego przemysłu bardzo mocno odbija i znalazł się najwyżej od 20 miesięcy na poziomie 48,7 punktów. To już bardzo blisko 50 punktów, co jest taką umowną granicą nadchodzącego ożywienia i dobrej koniunktury w przemyśle. Takich pozytywnych sygnałów jest naprawdę sporo i serio, błogosławieni, którzy uwierzyli w ten scenariusz rok temu i kupowali polskie akcje, kiedy zaczynała się ta hossa. Po czasie wszystko wydaje się proste i oczywiste, ale jako ciekawostkę powiem, że ta hossa rodziła się w momencie, kiedy straszono nas w mediach prawdopodobnymi przerwami w dostawach gazu czy prądu w zimie, a jeden z komentarzy, które sobie wtedy zapisałem dla potomnych, brzmiał: to jeszcze nie koniec. Spadki to my zobaczymy zimą albo wczesną wiosną, jak nas przeora kryzys energetyczny. Wtedy można pomyśleć o zakupach, o ile kraj jeszcze będzie istniał. Pod komentarzem 5 łapek w górę. No, moja rada tutaj. Zapamiętajcie sobie ten komentarz i po prostu kupujcie, kiedy w przyszłości zobaczycie podobny. To jest kolejny dowód na to, że dosłownie opłaca się być optymistą. Tutaj jeszcze szybkie info, że jeżeli szukalibyście konta maklerskiego, na którym można kupować polskie oraz zagraniczne akcje i ETF-y bez prowizji, to ja polecam konto w XTB, które jest partnerem tego odcinka i kanału. No i ja polecam je właśnie dlatego, że pozwala inwestować długoterminowo bez żadnych prowizji do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Wpłaty i wypłaty też są darmowe, więc link zostawiam w opisie. Na pewno warto przetestować, a przy okazji jest to jedna z najlepszych form wsparcia mojej działalności, za co z góry dziękuję. Przejdźmy już do portfela, zaczynając od zakupów, które miały miejsce w ciągu dwóch ostatnich tygodni. Tym razem do portfela trafiło kolejne 6000 zł. 4000 przeznaczyłem na dalsze dokupowanie amerykańskich obligacji długoterminowych i w sumie w tym portfelu stały się one już największą pozycją, wartą około 10 tysięcy złotych. Nie ukrywam, że tę pozycję zwiększam bardzo agresywnie, bo cały czas wydaje mi się, że to potencjalnie wysokozyskowna inwestycja z małym ryzykiem straty w dłuższym terminie. Jeżeli sprawdzi się ten bazowy scenariusz, czyli początek cyklu obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych w przyszłym roku, to te obligacje powinny na długie miesiące zapewnić wzrost wartości tego portfela, nawet gdyby polskie akcje złapały jakąś mocniejszą zadyszkę.
Pozostałe 2000 zł wydałem na uśrednienie ceny akcji spółki Wittchen i kupiłem 77 akcji po 26 zł. Jeżeli chodzi właśnie o takie spółki detaliczne i importerów, to okazuje się, że trochę pospieszyłem się z zakupami, ale ja się tym kompletnie nie przejmuję, bo jeżeli ostatecznie scenariusz, który zakładałem, się zrealizuje, na co się na razie zanosi, to i tak zarobię na tych pozycjach sporo pieniędzy. Jeżeli chodzi o podsumowanie portfela, to po 2 miesiącach od dołka, w którym byłem na minus aż 3700 zł i w komentarzach czytałem, że nie wyjdę na plus przez parę lat, właśnie wyszedłem na plus. W ostatnim odcinku było to minus 400 zł, a teraz już mamy 1850. Myślę, że z godnością zniosłem te pierwsze problemy portfela i chyba przyznacie, że ani przez moment głos mi tutaj jeszcze nie zadrżał z jakąś nutką strachu czy niepewności. Wiadomo, na razie łatwo mi mówić, bo trwa hossa i taki prawdziwy test pokazywania publicznie swoich pozycji przyjdzie mi przejść podczas przyszłej bessy, kiedykolwiek miałaby ona nastąpić. W ogóle wydaje mi się, że mimo wszystko też trochę pechowo się zaczęło, bo akurat dwie największe pozycje w moim publicznym portfelu spadły zdecydowanie najmocniej. Chociaż z drugiej strony, jeżeli sytuacja na Wittchenie i Pepco okaże się teraz na trwale poprawiać, na co jest szansa, to ten portfel powinien jeszcze nie raz pozytywnie zaskoczyć, bo pozostałe pozycje są w nim kupione w naprawdę atrakcyjnych cenach. Co do Wittchena i Pepco, to mam po prostu wrażenie, że znacznie poprawia się fundamentalna sytuacja w branży, w której te spółki działają i już od czwartego kwartału tego roku być może zobaczymy to w wynikach. Takimi głównymi powodami do mojego optymizmu są czynniki, o których już wcześniej wspominałem, czyli tani dolar, niskie ceny transportu morskiego i odbicie konsumpcji w Polsce. W ogóle to, że Wittchen miał w trzecim kwartale wyniki zbliżone rok do roku, jest według mnie dużym sukcesem tej spółki i dziwi mnie trochę, że rynek odebrał te wyniki nieco negatywnie. Poprzedni rok był napędzany sprzedażą różnych artykułów uchodźcom z Ukrainy, a znowu 2023 rok to dołek spowolnienia nastrojów konsumenckich. Jeżeli tej spółki nie pokonają rosnące koszty związane na przykład z podwyżką płacy minimalnej, to ja odbieram raportowane przez nich wyniki naprawdę pozytywnie i z dość dużym spokojem będę czekał na wyniki za czwarty kwartał. Jeszcze tak krótko chciałbym skomentować Mobruk, któremu wreszcie udało się przejąć bydgoską spółkę Elkajo, która również zajmuje się zagospodarowaniem odpadów niebezpiecznych. Wydaje się, że transakcja odbyła się po racjonalnej cenie, a cały proces inwestycyjny prowadzony przez Mobruk faktycznie przyczyni się do znacznego zwiększenia mocy przerobowych tej spółki.
Nawet dwukrotnego z tego co czytałem. Ja sam obecnie bardzo leniwie dobieram Mobruk do portfela, ale to głównie dlatego, że mam już w prywatnym portfelu spory pakiet tej spółki i nie chciałbym po prostu przesadzić. W ogóle przeglądając polskie spółki, bardzo często mam wrażenie, że naprawdę dobrze poradziły sobie w ostatnich latach, które, no co by nie mówić, były trudne, zmienne i stały pod znakiem znacznego wzrostu kosztów prowadzenia działalności. No a teraz po 3 latach tej niepewności gospodarczej przed niektórymi spółkami rysują się naprawdę niezłe perspektywy, co pozwala mi twierdzić, że nawet kiedy przestaną rosnąć banki, to szeroka hossa w innych sektorach będzie kontynuowana. No to jeszcze czas na krótkie statystyki. Gdybyście mieli potrzebę również prowadzić swój portfel w podobny sposób i mieć dostęp do szerokich statystyk oraz niezłego skanera polskich spółek giełdowych, to strona, z której korzystam, nazywa się MyFund. Link jest w opisie. Jest to polskie oprogramowanie i mi osobiście bardzo pomaga układać mój portfel w jakąś spójną całość, szczególnie odkąd stał się dosyć duży. Pierwszy miesiąc do wypróbowania jest za darmo, do czego zachęcam, a później po rejestracji z linku jest 20% rabatu na pierwszy abonament, który swoją drogą też nie jest wysoki jak na taką usługę. No i tak, zysk całkowity z tego portfela uwzględniający dywidendy to 1850 zł, czyli ponad 5000 zł więcej niż było to jeszcze 2 miesiące temu w tym najgorszym momencie. Do portfela w sumie od początku wpłaciłem 64 tysiące złotych, a jego obecna wartość to 65 810 zł. Linia wartości portfela wyprzedziła więc moje wpłaty, co mnie zawsze cieszy podwójnie, bo po pierwsze daje mi sygnał, że oszczędziłem już naprawdę sporo gotówki, a druga sprawa jest taka, że ta gotówka zaczęła na siebie dodatkowo pracować. Porównanie z benchmarkami wygląda już o niebo lepiej niż w poprzednich odcinkach. Minimalnie przegrywamy z indeksem SP500, a dużo więcej z Nasdaqiem, no ale powiem szczerze, że w tym momencie dosyć optymistycznie patrzę w przyszłość, jeżeli chodzi o te wykresy, z racji tego, że jestem pewien swoich pozycji i mam je kupione dosyć tanio. W tym materiale zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że się podobało i że dostarczyłem, szczególnie jeżeli chodzi o te waluty, sporo ciekawych informacji i tematów do przemyśleń. Jak zwykle, jeżeli obejrzałeś lub obejrzałaś ten film do końca, to proszę o zostawienie emotki w komentarzu, żeby dać mi o tym znać. Za 2 tygodnie usłyszymy się już w przedświątecznym nastroju i mam nadzieję, że rynki dostarczą nam sporo powodów, żeby wejść w 2024 rok z optymizmem, a ja jestem przekonany, że będzie to faktyczny rok bardzo przyjemnego ożywienia w polskiej gospodarce i z niecierpliwością na pewno będę odliczał czas do wiosny, bo po pierwsze niezbyt ostatnio lubię zimę, a po drugie będziemy wtedy prawdopodobnie wchodzić w czas coraz lepszych wyników spółek giełdowych i powoli zaczną do nas spływać informacje o pierwszych planowanych dywidendach. Życzę udanych inwestycji i do usłyszenia już niebawem.